Witajcie, kochani! Dziś zabierzemy Was w podróż kosmiczną, podczas której poznamy planety naszego Układu Słonecznego, będziemy chodzić po Księżycu i uczestniczyć w wyścigu międzyplanetarnym. Jednak do podróży kosmicznej potrzebujemy rakiety. Dlatego chwyćcie dwie bum bum rurki, klawesy lub drewniane łyżki. Stworzymy rakietę z własnego ciała. Kucnijcie i uważnie zapoznajcie się z instrukcją startu. Jedna rączka w bok, druga rączka w bok. Rączki nad główkę. Powoli unosimy się do góry. Rytmicznie uderzamy. W kosmos wyruszamy, planety poznamy. Rączka w bok, druga, rączki nad główkę. Powolutku unosimy się do góry i rytmicznie uderzamy. W kosmos wyruszamy, planety poznamy. Doskonale. Kiedy naszej rakiecie w końcu uda się wystartować, wówczas będziemy obracać się wokół własnej osi i wyciągać tak wysoko, jak tylko jesteśmy w stanie. Jesteście gotowi? Sprawdźmy, za którym razem nasza rakieta wzbije się w przestworza. Rączka w bok. Rączka w bok. Rączki nad główkę. Powolutku unosimy się. W kosmos wyruszamy, planety poznamy. Rączka w bok. Rączka w bok. Rączki nad główkę. Unosimy się. W kosmos wyruszamy, planety poznamy. Rączka w bok. Rączka w bok. Rączki nad główkę. Nasza rakieta wystartowała. Obracamy się wokół własnej osi. I wyciągamy najwyżej, jak tylko jesteśmy w stanie.
Wylądowaliśmy na Księżycu, gdzie naszą przewodniczką będzie sensorka Alina. Uważnie posłuchajcie, jakie zadania dla Was przygotowała.
Czy wiecie, że na Księżycu było do tej pory zaledwie dwanaście osób, a ich ślady do tej pory są widoczne na jego powierzchni? W dzisiejszym odcinku wy możecie podążyć tymi śladami. Przyklejcie do podłogi dwanaście przygotowanych wcześniej plansz. Obwińcie skarpetki folią bąbelkową, żeby stworzyć sobie takie astrobuty. Kiedy usłyszycie muzykę, skaczcie obunóż z planszy na planszę. Róbcie to ciężko i powoli. Skafander astronauty jest bardzo sztywny i gruby. Trudno się w nim poruszać. Gotowi jesteście? Zaczynamy. Kochani, jestem pod wrażeniem. Macie zadatki na astronautów. Świetna uwaga, uszy aktywne, równowaga, planowanie ruchów. Dobra robota.
Moi mali badacze kosmosu, czy wiecie, że tak naprawdę Słońce jest jedną z miliardów gwiazd? I to wcale nie największą. Ale dlatego, że znajduje się najbliżej Ziemi, wydaje nam się takie ogromne. Ziemia wraz z siedmioma innymi planetami krąży wokół Słońca po specjalnych torach, które nazywamy orbitami. A może wy macie ochotę na chwilę zmienić się w planety, pokrążyć po orbitach i zderzać się z meteorytami?
Chętnie wprowadzę Was w międzyplanetarną zabawę. Użyjcie taśmę malarską i wyklejcie na podłodze okręgi. To wasza orbita. Zaproście do zabawy rodzeństwo lub rodziców. Każdy z was musi mieć swoją własną orbitę. Kiedy usłyszycie muzykę, poruszajcie się po tym okręgu, trzymając dużą piłkę wysoko nad głową. Idźcie zgodnie z ruchem wskazówek zegara, jednocześnie obracając się powoli wokół własnej osi. Kiedy usłyszycie sygnał dźwiękowy, klakson, wyskoczcie szybko z orbity i zderzajcie się, odbijając od siebie piłkami. Na kolejny sygnał dźwiękowy wróćcie na orbitę i znów poruszajcie się ruchem planety. Zmieniajcie tą aktywność na każdy sygnał klaksonu. Dobrej zabawy! Uff, niełatwe te kosmiczne zadania. Wyobraźcie sobie, że w waszych głowach właśnie teraz zachodzą niemalże kosmiczne procesy. Wasz mózg porządkuje wszystkie zdobyte wrażenia i doświadczenia.
Kochani, zanim wrócimy na Ziemię, czas podsumować naszą wiedzę o kosmosie. A pomoże nam w tym zabawa, do której wykorzystamy mąkę, którą możecie zmieszać z brokatem. Na brystolu lub dowolnej podkładce utwórzcie z mąki osiem górek, po cztery w dwóch rzędach. Dodatkowo z jednej i z drugiej strony nasypcie trochę mąki, którą możecie zmieszać z brokatem. Waszym zadaniem jest uważnie słuchać i obserwować, a w wyznaczonym przeze mnie momencie powtarzać zarówno moje słowa, jak i gesty. Jesteście gotowi? Zaczynamy! Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Układ Słoneczny, poznać czas. Powtarzamy. Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Układ Słoneczny, poznać czas. Jowisz, Saturn, Uran, Neptun też w tym układzie jest. Jowisz, Saturn, Uran, Neptun też w tym układzie jest. Szykujemy paluszki. Słońce naszą gwiazdą jest, która w centrum się znajduje. Słońce naszą gwiazdą jest, która w centrum się znajduje. Kreślimy koło. Planety krążą wokół niej. Ziemi rok ten kurs zajmuje. Planety krążą wokół niej. Ziemi rok ten kurs zajmuje. Powtórzmy wszystko. Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Układ Słoneczny, poznać czas. Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Układ Słoneczny, poznać czas. Jowisz, Saturn, Uran, Neptun też w tym układzie jest. Jowisz, Saturn, Uran, Neptun też w tym układzie jest. Paluszki. Słońce naszą gwiazdą jest, która w centrum się znajduje. Słońce naszą gwiazdą jest, która w centrum się znajduje. Planety krążą wokół niej, Ziemi rok ten kurs zajmuje. Planety krążą wokół niej, Ziemi rok ten kurs zajmuje.
Drodzy rodzice, kochane dzieci, dzisiejszy odcinek to stymulacja większości zmysłów. Mocno pobudzony został układ przedsionkowy odpowiedzialny za adaptację w ruchu liniowym i rotacyjnym. Dostymulowane zostało tak zwane czucie głębokie, odpowiedzialne za adekwatność i płynność ruchów oraz siły. Dzieci napracowały się bardzo w zakresie uwagi słuchowej, a także doświadczyły bodźców dotykowych. Kochani, bardzo cieszymy się, że byliście dziś z nami.
Do zobaczenia za tydzień. Pa!